Witam kochani, oto z tych składników zrobimy dzisiaj obiad. A jest tutaj kapusta, marchewka, kalafior, cebulka, ginger, czosnek, pierś z kurczaka, makaron chiński, troszkę groszku mrożonego i czerwona papryka. Umyję wszystko, pokroję i zaczynamy za chwilę. Kochani, mięsko pokroiłam na takie plastereczki cienkie. Zostawię już łyżkę. A tutaj mamy taką gotowe mary-, gotową marynatę miodowo-czosnkową właśnie do kurczaka. Dodamy tego troszeczkę. Ile tego wlać?
Na oko, nie przejmuj się.
Wystarczy.
Pomieszaj i jeszcze raz sprawdzimy. Jeszcze troszkę.
To będziemy i tak potem smażyć warzywka, dodawać przyprawy. A chyba wystarczy.
Okej.
I zostawimy tak gdzieś na piętnaście minut, żeby smaczki się przegryzły. I za chwilkę zaczynamy smażenie.
Tam chyba nawet sezam jest.
Właśnie patrzę, co to jest, takie kuleczki, sezam jakiś, tak.
Sezam. Mhm, to będzie dobre.
Hmm, pachnie ładnie. No zobaczymy, jak będzie smakować. Zostawimy na chwilę, żeby właśnie przeszło tą marynatą. Kochani, dam odrobinę oleju i zaczynamy podsmażanie kurczaka. Razem z tym wszystkim sosem. I podsmażamy. Tak, żeby ładnie stracił, żeby stracił surowość. Zajmie to nam dwie trzy minutki, bo już cieniutkie plasterki są. Tak, mięsko mieszamy, przekręcamy na drugą stronę. Musimy też podsmażyć z drugiej strony.
Ale pięknie pachnie ten, ten marynata, no.
Ale nawet właśnie, pachnie ta marynata ładnie.
Piękny zapach ma.
No i za chwilkę zabieramy się za warzywa. Tak, jeszcze dosłownie minutkę, dwie z drugiej strony. A tutaj tak zostawiamy na chwilkę, mniejszy płomień, a tam wrzucamy makaron. Za mocno mi się tam gotuje może. Tego makaronu to my dużo nie chcemy. Nam wystarczy tyle, prawda? My nie chcemy dużo makaronu.
Tak, tak. Dużo nie lubimy makaronu.
Tylko tak, żeby coś tam było.
Lubimy warzywka.
Od zagotowania dwie minutki i gotowy.
Wolimy warzywka i mięsko.
Odpalamy kuchenkę. Na razie dam na dwieście stopni. Się zagrzała.
Na tym piecyku grzeje się od razu.
A to momentalnie, dlatego daję olej. A to już od razu dobrze nadaje. Dajemy imbir. Najpierw zacznę od imbiru. Jeszcze się nie smaży, za chwilkę zacznie. Ops. Jak się zacznie smażyć, dodamy jeszcze czosnek i cebulkę, ale zacznie się za chwilę smażyć.
Damy troszkę płatków ostrej papryki na ostrość.
Papryka musi być.
No to trzeba się smażyć. Imbir potrzebuje chwilę, bo on zawsze jest taki twardy.
Mmm.
Pachnie pięknie.
Jak ja uwielbiam zapach imbiru.
Dajemy teraz czosnek i cebulkę. Czosnek pokroiłam w plasterki. Dosłownie minutkę i damy warzywa. Cebulkę dam takim, pokroiłam większe takie kawałeczki, żeby właśnie było ją czuć, żeby się nie rozpadła. Minutkę i damy resztę. A ja tutaj mam zblanszowane warzywa, właśnie kapusta, kalafior i marchewka. Dosłownie od zagotowania minutkę blanszowałam. Ja to teraz w tym momencie podleję odrobiną bulionu. Tak, nie chcemy, żeby nam się przypaliło. Dosłownie chwilkę i zaczniemy dodawać przyprawy. Dajemy troszkę papryki. Ona była wcześniej mrożona. To nie szkodzi. Nie za dużo, tak troszkę na smak. I dalej dusimy i zaraz będziemy dodawać przyprawy. Ja myślę, że już możemy coś dodać. Zaczynamy od sosu sojowego, prawda? On musi być, żeby dodał smaczki. Nie za dużo, bo potem jeszcze jak damy makaron, to jeszcze będziemy doprawiać. Troszkę ostrygowy sos, tak? To jest oyster ostrygowy sos. Wykręcamy? Też go troszeczkę dam. Gęsty? Tak. Tak odrobinę. Odrobinę olejku sezamowego. Na razie to wszystko. Na razie to wszystko. Musimy przez o jakieś dwie trzy minutki i dodamy resztę. To znaczy kurczak i makaron. Kochani, a na kolorek właśnie zielony groszek. Po naszemu. No tak jakoś ponuro. Nie mamy brokuł. Byśmy mieli brokuły, byśmy dodali. Akurat sprzątanie lodówki było. Dajemy co mamy. Pora, kochani, żeby dodać kurczaka.
Od razu chyba damy też makaron. Jeszcze przyprawimy, poddusimy chwilkę do miękkości warzyw. Dusimy tak długo, aż będą miękkie warzywa. Ja dodam makaron od razu.
Chiński makaron.
To teraz muszę go rozdrobnić, ale to wezmę sobie. Wygodniej będzie mi dwoma widelcami to rozrywać, bo się skleił. Teraz dodam przyprawy. Przykryjemy na minutkę, dwie i potrawa będzie gotowa. A zaraz tu wymieszam z tym wszystkim.
O, i najlepiej.
Najlepiej tak, nie? Pomieszać go właśnie, żeby... Chwileczkę on się podgrzeje i zaraz się wszędzie rozejdzie pomiędzy. Mm, pięknie wygląda. Pachnie ładnie.
Pięknie pachnie.
Ale próbowaliśmy mało troszkę słone, prawda?
Próbowaliśmy, tak.
Damy jeszcze tego sosu, może damy ciemnego sosu sojowego, ja myślałam.
Tak, tak, jeszcze trzeba doprawić troszkę. Może być ciemne, jasne, wszystkie pasują.
Co ty na to? Mamy taki ciemny sojowy sos. On to tak zagęści trochę, bo on jest... O, gdzieś tyle go na razie damy, prawda?
Tak.
I dalej mieszamy. No widelcami mi najwygodniej.
Mhm. Od razu inny zapach, intensywny taki zapach ma.
Mm. Od razu pachnie tak. Wszystko dobrze wymieszam, przykryję na minutkę i będziemy próbować.
Mm. I jedzonko gotowe.
Mm. Prawie gotowe. I kochani, potrawa gotowa. Na sam koniec troszkę sezamu dla ozdoby i troszkę szczypiorku i pietruszki. I możemy próbować, co nam wyszło.
No, ładnie wygląda.
Próbuj, kochanie.
No, ty pierwsza, jak zawsze.
Próbujemy z garka.
Próbujemy z garka, próbujemy od mięska, nie?
O, mam tu ładny kawałek mięska, tak. I tu makaron też.
No, ja też. Próbujemy od mięska.
To bardzo gorące. Smacznego. Mm.
Mhm.
Dobra. Mm.
Mhm.
Pyszne. Mi smakuje. Fajne.
Bardzo dobre.
Mm. Smacznego, kochani. Na razie.
Bardzo dobrego. Dziękujemy za oglądanie, kochani.
Smaczne.
Trzymajcie się.
Do następnego. U, fajne, ale jeszcze gorące.
I do następnej potrawy.
Mm.
Pycha, ja spróbuję jeszcze kalafiorka.
Ja marchewkę.
Mm, ładny.
Kulką. Mm, doprawione super.
Mhm.
Pycha.